Siema, siemanko.
Siemanko, siemanko.
Gram tutaj dzisiaj z naszym miśkiem, z naszą maskotką, z naszym dowódcą klanu.
<laughs> Ej.
<laughs> No co, misiek, to jest maskotka, bro. Nie pamiętam.
Mm, o, tak, tak, oraż.
Dobra. Nie, nie gadaj, że... Nie, nie zamierzaj się z nimi bić.
Tak, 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 tak.
Nie. Proszę, nie. Nie, nie, nie.
A chcę, a chcę, a chcę, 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 chcę. Ziomuś dedu, to czemu się z nim nie grać?
W ogóle polecam jego kanał. Miśka. Mega polecam.
Dobra. <laughs>
Robi teraz live'a. No, ale pewnie kiedy już by... Ja nie mogę. Aha. A jak mam niby zdjąć e, z nederytowego czegoś nederytowe coś? Ja nie mogę.
No, kliknij po prostu znowu.
Nie, bo ja mam nederytowe spodnie, nie, i ja nie mogę ulepszyć. Ja nie mogę.
A naprawię się?
Tak, naprawiłem.
Tokena. Ej, lag.
Nie no, nie obchodzi mnie to. Chodź, lecimy tam. A ja mam w ogóle dwadzieścia serc. Ulep... No, ulepszałem sobie. I dzisiaj robię... A. Dzisiaj robię już na pięć kluczy. Konkurs.
Dobra.
Zasady te same. Pozdrawiam.
No to, to czekaj, to czekaj, to czekaj. To ja mogę od siebie dorzucić.
O nie!
Um, ja mogę od siebie dorzucić
Dla widzów.
tak zwykłych. Tak, tak zwykłych, zwykłych mogę dać.
No i tak, jest tak zwykłych. O nie, słuchaj, rozumiesz?
Tak zwykłych. Co ja robię?
Rozumiesz to, że teraz nie ulepszę sobie biję na dwudziestkę jedynkę nic?
No.
Ja nie rozumiem, co się stało, ale ja nie mogę ulepszyć.
Co?
Bo patrz, bo jeśli mam tutaj, zdejmuję te spodnie Tora, które są nederytowe i chcę je ulepszyć na spodnie Lokiego, no to nie mogę.
No.
O, co jest? Co jest?
Na pewno masz naprawione i to wszystko.
Mogę ci nawet pokazać screen na Discordzie.
Może ja mam. Nie, nie trzeba.
Nie no, no to chodź na tą strefkę.
Dobra, ej, otworzę jeden ten tego. Jeden zwykły kluczyk na szczęście. Budki flasza.
No co ci... A, nie no. Ale za...
Ojej.
powiem ci jedno. Zawsze... Poczekaj na mnie. Zawsze z tych wszystkich e, z tych e, zwykłych to wypadają takie piątki. Ja bym musiał sobie ten. Ten! Poczekaj, ja sobie miecz ulepszę.
No i dzisiaj będziemy się klepać. Dzisiaj będziemy się klepać. W, w ogóle
No, będzie.
będzie klepka. Mhm. Bro. Ale ja nie rozumiem, jak ja wtedy dedłem z setem osiemnastką. No, nie z setem osiemnastką, a ze wszystkim osiemnastką.
No.
Okej. Stój, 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 stój. Daję sobie tutaj kobłęby,
No. Kurde, zapomniałam. Bardzo przepraszam, bardzo przepraszam.
trenta,
A, to lipka.
koksy. Okej. Gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Czekaj. Oj, ktoś wbił na live'a. Ez.
Czekaj, ja też biję.
Muzyczkę wam odpalę.
Biję też na live'a.
Dobra. Muzyczkę odpalę, tylko jeszcze tam trochę ściszę.
Naprawdę?
Dobra. E, Jak coś, Batman jest głupi i go nie lubimy.
Ej, no tak. Też. On mnie jakby dwa razy zabił.
Dobra.
On mnie dwa razy zabił.
To mam wszystko, to dawaj klepkę szybką.
Że ja kontra ty? Czy co? Ja mam w ogóle dwadzieścia sześć.
Co?
Ja mam dwadzieścia sześć.
Czekaj chwilę, kurde, to jest głośne. Nie, nie, nie.
Ja nic nie słyszę, chociaż weszłem na twojego live'a.
My tego, we dwójkę, na innych.
Tak, ta, ta, ta. A masz koksy? Masz koksy? Masz czy nie masz? Bro. Masz czy nie?
Też. Więc, ej, no laga mam. Co jest grane? O.
Ja też dzisiaj mam mega lagi. Totalnie.
No.
Powiem ci ten, masz koksy? Masz koksy? Takie pytanie. A wy,
Co, Niki?
widzowie, powiedzcie, z czego mam zrobić serię.
Co, Nikita?
No, że ten, że czy masz koksy?
No dużo mam.
Bro.
Daj mi zmianę.
Ja? Okej. Ukośnik, wymiana.
Mam, mam, mam. Dużo mam.
A ile masz? Bo ja mam tylko dwadzieścia dwa. Okej, da, daję ci wymianę. Daję ci wymianę, tak jak powiedziałeś, bro. Co? Co mi chcesz dać? Ja ci mogę dać to.
Dobra.
Aha.
E, coś Batman jest głupi i go nie lubimy.
Nasz klan go nie lubi. Bro, co jest? Co ja ci daję?
Plus sto dwadzieścia siedem. Dała mi plus sto dwadzieścia siedem. Okej, dawaj, dawaj następna.
Dawaj, dawaj ready, bo już tego. A przedłużamy.
Ja, ja już dostałem. Ja mam, ja już dostałem, co?
Czekaj. Co?
Ja już dostałem, mówię.
Co nie mówiłeś?
Mówię, że ja już dostałem.
Dobra. Ej, ścina mi.
No mam wszystko, to tutaj klepkę szybko.
Kurde, bananą gra.
E, nie, chyba będę musiał jednak wyjść z tego twojego live'a, bo później słyszę, jak ty coś tam mówisz. Okej, chodź. No chodź, kroku. Nie no, chodź mi się, chodź, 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 chodź. Chodź, Mark, chodź, chodź, chodź. Marka, no dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Lecimy, lecimy. Lecimy, Mark.
To nikt?
Mów, wie Mark, że lecimy! Lecimy już tam, lecimy! Lecimy na P V P.
Okej. No i zacina cię na D C K, mówię ci.
Wiesz, a cię nie. Za chwilę walnę cię.
Co?
Mówię, że chodźmy już.
Czekaj chwilę, kurde, to jest głośne. Dobra, dawaj, dawaj sobie P V P.
Nie, nie, nie.
My tego, we dwójkę. No, kurde, lagi mam.
Nine.
Czekaj, wyjdę z tego twojego streama.
Dobra, mm. Jest też?
Co?
Da, da, dawaj za nim, dawaj za nim.
Jestem już...
Czekaj, kurde.
Ja nie umiem się klepać, ale spoko.
Dobra. Dawaj za tym typem.
Gdzie jest?
Tak, tak.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Dobra.
Dawaj. Klepiemy. Gdzie on jest?
Czekaj.
Co się...
Um.
Nie, co się z nim stało? Przepadł. Na wieki.
Ej, Oskar, widzę Oskara jakiegoś.
Gdzie, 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 gdzie?
Pomóż, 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 pomóż. Eee, bije mnie. Redstone obok, obok początka redstone.
Okej. Lecę. Było w początku.
Um, o, linia, linia, linia redstone tego.
Widzę, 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 widzę. Jestem, jestem, jestem. Le, chodź tu.
Przestań mnie bić. O nie, tylko nie to. Dobra, ma, ma, mam swój kill off ze sobą. Kurde. Tylko bym teraz nie dadł. Jezus Maria. Już się wystraszyłem.
Nie. A, dedam, dedam.
Dobra. Jezus Maria.
De. O, dobra, totem, totem.
Źle.
Totem padł, totem padł.
Kurde, jak ja...
No właśnie zapomniałem o nim. A myślę, że dlaczego się wystraszyłem.
Ja muszę pójść po jeszcze jeden. Ja, ja muszę polecieć jeszcze po... Ja nie mogę, jak mnie wkurza czasem ten antylogout. Bo pa, kiedy wtedy na odcinku dedłem z setem osiemnastką.
Sobie naprawię. No ja oszaleję, trafiać nie umiem. No.
Kiedy wtedy na odcinku dedłem z setem osiemnastką, to akurat właśnie przed antylogout. Bro, ale powiem ci totem jest mega tani. Tak, ci powiem. Eee,
Dobra. Kurde, nie.
mega...
Dobra, przepraszam.
Ja zapominam cały czas.
Czekaj. Walam live'a. Nie ła. Nie wytrzymał. Ja mam, ja mam ścinki. Totalnie nie mam pojęcia, czemu mi, mi ścina tego.
I ja nie mogę.
Nie mam żadnego pojęcia.
Ja przed chwilą kupię...
Dobra, tylko sobie odpalam muzę na Spotify i koniec.
Nie, wiesz co... Wiesz co przed chwilą zrobiłem?
Ile ty razy weszłeś i wyszłeś, kurde?
Kupiłem przed chwilą dwadzieścia totemów. dwadzieścia. Nie przesłyszałeś się. dwadzieścia.
Co, Niki?
Mówię, że przed chwilą kupiłem dwadzieścia totemów.
Ej, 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 linia, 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 pomóż.
A czekaj, ja jeszcze... Jestem na spawnie w ogóle.
E, kle, klepa z typem, klepa z typem. Dostaję, dostaję lanie. A, uciekł. Dobra, kurde, wal typa. O, Kacp jest.
Sorry, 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 sorry.
Lagi mam, tylko nie teraz. O.
Lecę na Kaspiego.
Pomóż.
Biję go, biję go, biję go, biję go. Obrywa, obrywa, obrywa. Dedam.
Jest koksy, jest koksy, jest koksy.
Dedam.
Koksy, koksy. Antykobeb.
Deda.
Umarłeś?
Ta, dedłem, dedłem, dedłem. Dob- a najlepszy...
Pomóż. A ty umarłeś?
Nie mogę. No ja dedłem. Porażka. Czekaj, nie gadaj, że ja straciłem swoje pięć kluczy. Nie, nie straciłem, bro.
Ty umarłeś?
Tak. Niestety. Ale mam jeszcze mega dużo takich piątek. Ja chyba sobie wezmę piątkę i znowu będę.
Umarłeś, Nikita, tak?
Ta, no niestety. Powiem ci jedno.
Nie, ale mam twoje itemy.
Masz? Wszystkie? Nie wiem. Powiem ci jedno, jestem...
Halo, Nikita.
Powiem ci jedno, jestem głupi, ale idę na strefę P V P w, w secie piątce. Bo po prostu nie mam czego tracić, no bro. Ukośnik. Strefa P V.
Nikita, mam twoje itemy.
Strefa P V P. Jest takie coś.
Ale nie wszystkie.
A, ukośnik.
Ale co ty miałeś na sobie?
Ja... A masz chociaż Mam pytanie. Ma. Okej, let's go.
Czekaj, to moja.
Nie, ja miałem siekierkę. Miałem siekierkę. Miałem siekierkę. Bro, no, ale ja miałem siekierkę. Ja odłożę sobie to do Ender Chesta. Te moje itemy. Co ja robię? Biorę tak. Co ja robię?
Halo.
Halo. Nie, ja to odkładam do Ender Chesta i idę się w piątce bić. Bo nie mam już nic do stracenia. Ja nie mogę. No co, no będę musiał jakoś zrobić, no. No nic nie zrobię. Będę musiał trochę pokopać, bo ty nie masz pewnie żadnych takich surowców, żeby poulepszać sobie. Czy masz? A co mi w... Nie potrzebuję? Okej. Spawn. No nie wiem. Chyba tak zakończę ten odcinek. Pamiętajcie o konkursie na pięć kluczy kosmicznych i na stak kluczy i na stak kluczy no zwykłych. Pamiętajcie. A co trzeba zrobić? No pamię... No wszystkie normalne zasady.
Aha, i tutaj.
Sub, like i kto pierwszy, ten lepszy. Powiem jedno.
Czekaj.